Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu z serii Nauka gry na pianinie dla początkujących. Zobaczmy pierwsze przykładowe nuty. Tutaj widzimy klucz wiolinowy oraz zapis metrum 4 czwarte. W pierwszym takcie widzimy dwie półnuty, a tutaj widzimy pauzę całonutową oraz w trzecim takcie znowu widzimy dwie półnuty. Teraz pierwsza nuta to jest C, ale z płotkiem ją poprzedzającym, a kolejna nuta to jest D z poprzedzającym go znaczkiem B, czyli z bemolem. Ten płotek powoduje, że nie gramy C, tylko dźwięk o pół tonu wyższy, natomiast bemol powoduje, że gramy dźwięk o pół tonu niższy. Z kolei tutaj znowu mamy E z krzyżykiem, czyli gramy nie E, tylko kolejną nutę F. Natomiast tutaj mamy normalnie nutę F, czyli gramy również F. Czyli widzimy, że pomimo, że są różne zapisy, to obydwie nuty będą brzmiały jak F. Tutaj mamy podwyższone C na cis, natomiast tutaj D obniżone pół tonu poprzez bemol na cis. No i teraz mamy pauzę całonutową. Tu mamy E podwyższone pół tonu i gramy nie E, tylko nutę F. Natomiast tutaj mamy normalnie nutę F, czyli gramy również F. Mamy kolejne nuty, klucz wiolinowy, metrum 4 czwarte i w pierwszym takcie mamy 4 ćwierć nuty, później mamy półnutę oraz dwie ćwierć nuty. W kolejnym trzecim takcie mamy 4 ćwierć nuty, a w kolejnym takcie nutę pełną. I zacznijmy od tego, że mamy dźwięk A, później zamiast G mamy Gis, gdyż mamy krzyżyk, zamiast F mamy Fis, gdyż mamy krzyżyk i później mamy E, później mamy Fis, Fis, E, A, H, Cis, H i A. Czyli gramy nie taką nutę, jaką byśmy normalnie odczytali, tylko nutę o pół tonu wyższą. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i A, Gis, Fis, E, Fis, Fis, E, A, H, Cis, H, A, E, Fis, Fis, E, A, H, Cis, H, A. Mamy teraz te same nuty, tylko że na początku mamy wypisane trzy krzyżyki na dźwięku C, na dźwięku F i na dźwięku G, co oznacza, że zamiast dźwięku C gramy cis, zamiast dźwięku F gramy fis i zamiast dźwięku G gramy gis. Co więcej, możemy sobie sprawdzić, jaka to jest gama durowa i to jest akurat A-dur, jeżeli chodzi o te trzy podniesione dźwięki. A, gis, fis, E, fis, fis, E, A, H, cis, H, A.
A, Gis, Fis, E, Fis, Fis, E, A, H, Cis, H, A. Spróbujmy zagrać szybciej. A, Gis, Fis, E, Fis, Fis, E, A, H, Cis, H, A. Spróbujmy zagrać szybciej. Mamy kolejne nuty. Mamy wysokie oraz niskie F poprzedzone krzyżykami, czyli Fis. Czyli zamiast dźwięku F gramy dźwięk Fis. Mamy tutaj ten sam zapis nutowy, tylko że mamy krzyżyk przed całością na piątej linii, czyli zamiast F gramy Fis. Fis, Fis. Nie trzeba dublować tych krzyżyków w ciągu partytury, tylko wystarczy raz dać na piątej linii krzyżyk i wiadomo, że zamiast F wszędzie gramy Fis. Kolejne nuty są rozpisane w kluczu wiolinowym dla prawej ręki, natomiast w kluczu basowym dla lewej ręki. Widzimy dla lewej ręki C i E, G, C, E, G, E, G, H, D, G, H, D i F, A, C, F, A, C, czyli akord F dur. I dalej znowu F, A, C oraz akord F. Prawa ręka ma C, E, G, C, G, G, H, D, G, D, H, F, A, C, F, C, A i F. Czyli pamiętamy metrum 3 czwarte, czyli mieszczą się w takcie 3 ćwierć nuty. C dur, C dur, G dur, G dur, F dur, F dur, F dur, C, E, G, C, G, E, G, H, D, G, D, H, F, A, C, F, C, A, F. Spróbujmy sobie zagrać lewą rękę, czyli mamy akord C, C dur, G dur, G dur, F dur, F dur, F dur, C, E, G, C, G, E, G, H, T, G, T, H, F, A, C, F, C, A, F.
C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, F-dur, F-dur, F-dur.
Zagram prawą rękę. C, C-dur, G-dur, G-dur, F-dur, F-dur, F-dur. Zagram lewą rękę. C, E, G, C, G, E, G, H, T, G, T, H, F, A, C, F, C, A, F. Kolejne nuty są rozpisane w kluczu wiolinowym dla prawej ręki, natomiast w kluczu basowym dla lewej ręki. Zamiast dźwięku C gramy cis, zamiast dźwięku F gramy fis i zamiast dźwięku G gramy kis.
Metrum 3/4.
Zagram od razu całość. Zagram prawą rękę. Zagram lewą rękę. Gramy cały czas akord A-dur. Zagram lewą rękę.
Mamy tutaj przykład utworu zapisanego w metrum 7 czwartych. Prawa ręka nic nie gra, natomiast lewa gra w kluczu basowym. Mamy niskie H, wysokie H, fis, H, fis, A, H oraz D. Czyli mamy ćwierćnutę, dwie ósemki, ćwierćnutę, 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 ćwierćnutę i ćwierćnutę. H, H, fis, H, fis, A, H, D, H, H, fis, H, fis, A, H, D. Spróbujmy to sobie wszystko policzyć, tempo 60. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i. Czyli tutaj pamiętamy, że zamiast F gramy fis i możemy zamiast powtarzać za każdym razem krzyżyk, to możemy dać krzyżyki przed całością. Teraz mamy te nuty przerobione, mamy krzyżyki przed metrum, czyli zamiast C gramy cis, zamiast F gramy fis. Przejdźmy do omówienia kolejnych nut. Mamy klucz wiolinowy oraz oznaczenie metrum 4 czwarte. Na początku mamy pauzę półnutową przedłużoną o połowę dzięki tej kropce, przez co mamy pauzę trwającą przez 3 ćwierćnuty oraz czwartą ćwierćnutę z bemolem ją poprzedzającym, czyli zamiast H gramy dźwięk B na klawiaturze. W kolejnym takcie mamy znowu dźwięk B, ćwierćnutę przedłużoną o połowę, czyli półtorej ćwierćnuty, później ósemkę i dwie ćwierćnuty, czyli łącznie mamy 4 ćwierćnuty. W kolejnym takcie znowu mamy B przedłużone o pół w ćwierćnucie, ósemkę, ćwierćnutę i ćwierćnutę. Później znowu A ćwierćnuta, B ćwierćnuta, C ćwierćnuta i A ćwierćnuta. I w kolejnym takcie mamy całą pełną nutę trwającą 4 ćwierćnuty, czyli akurat H obniżone przez bemol, czyli B. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. No i właśnie sobie zagraliśmy w takim tempie tą partyturę. Możemy oczywiście tempo sobie zwiększyć na 120 i spróbujmy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze w szybszym tempie spróbujmy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
W zapisie nutowym przed każdą nutą H mieliśmy znak bemolu, który powodował, że zamiast H graliśmy B. Mamy teraz te same nuty, tylko że przed metrum mamy wypisane bemole na trzeciej linii od dołu oraz między czwartą a piątą linią. To oznacza, że zamiast dźwięku H gramy dźwięk obniżony o pół tonu, czyli B, natomiast zamiast dźwięku E gramy dźwięk dis. I to się tyczy całej partytury. Jeżeli po kluczu wiolinowym mamy wypisane te bemole, to później nie ma potrzeby przed na przykład każdym dźwiękiem H stawiania bemola, tylko my od razu wtedy wiemy, że nie gramy dźwięku H, tylko obniżony o pół tonu, czyli B. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i. Spróbujmy jeszcze szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujmy jeszcze szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Mamy klucz wiolinowy oraz znowu bemole, które powodują, że zamiast dźwięku E gramy dźwięk dis, natomiast zamiast dźwięku H gramy dźwięk B. Mamy metrum 4 czwarte i tutaj widzimy zapis nutowy, jakieś pauzy i ogólnie tak ta partytura wygląda. 3 i 4 i raz i 2 i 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 3 i 4 i. Spróbujmy jeszcze szybciej. 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Czyli w pierwszym takcie mamy pauzę ćwierćnutową i 3 ćwierćnuty G. Później mamy nie E, tylko dis, bo to wynika z bemola. I to dis jest przedłużone o połowę, czyli to jest półtorej ćwierćnuty, później ćwierćnuta i 3 ósemki G, B, C. Mamy kolejne nuty i tutaj mamy metrum 4 czwarte znowu i tutaj widzimy taką jedynkę i tutaj taką dwójkę i taki oto znaczek z dwoma kropkami, to oznacza, że to jest znak repetycji. Czyli gramy sobie tą część i później to oznacza, że gramy jeszcze raz, ale już nie gramy tego taktu oznaczonego jedynką, tylko ten takt kolejny, czyli gramy o ten oto fragment, tu gramy tą jedynkę, później znowu gramy od początku Natomiast później, jak powtarzamy, to już omijamy ten takt oznaczony jedynką, tylko przeskakujemy od razu do tego taktu 2. Czyli gramy sobie to wszystko. O tutaj, te wszystkie ćwierćnuty i ósemki, i szesnastki. Później jeszcze raz to samo. Tutaj, tutaj sobie gramy, gramy. Omijamy tą jedynkę. Idziemy do dwójki. Lewa ręka jest w kluczu basowym. Mamy A-moll, F dur, G dur, A-moll. Teraz znowu tutaj mamy kolejne akordy. 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4 i powtórka. Raz i 2 i 3 i 4 i raz i 2 i 3 i 4. Teraz gramy dwójkę. Ósemki C, F, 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 C, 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 G, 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 A, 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 H, C, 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 F, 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 C, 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 G, G. C dur, G dur, lewa ręka, A-moll, C dur, F dur, C dur, G dur, A-moll i pauza półnutowa. Teraz tutaj lewa ręka gra akord C dur, natomiast prawa ma pauzę i dopiero tutaj mamy w tym samym momencie obydwie ręce.
Weźmy przykładowo piosenkę. Tutaj zamiast F gramy fis, gdyż na najwyższej piątej linii mamy krzyżyk przed całością, metrum 4 czwarte. Natomiast lewa ręka jest rozpisana w kluczu basowym i tam mamy akordy, które trwają cały takt. Spójrzmy na akordy lewej ręki: A-moll, D-dur, G-dur, C-dur, A-moll, H-dur, E-moll, G-dur, C-dur, A-moll, A-dur, E-moll. I pauza. I wchodzi lewa ręka, A-moll. Teraz półnuty były. G-dur, C-dur, C-dur, A-dur. I teraz półnuty. G7, A-moll, i półnuty, i C-dur, A-moll, G-moll, H-dur, E-moll, A-moll, H-dur, E-dur. Prawa ręka nic nie gra, natomiast lewa puszcza dwa akordy. Teraz tutaj lewa puszcza akord C-dur, natomiast prawa ręka nic nie gra, gdyż jest pauza i później dopiero lecą nuty. I później tutaj równocześnie obydwie ręce, później lewa ręka gra dwie półnuty i później znowu lewa gra ręka, natomiast prawa nie. I dopiero po tej pauzie wchodzi prawa ręka. Lewa trzyma w drugim takcie bez zmian i później mamy dopiero w tym samym momencie obydwie. Lewa puszcza dwie półnuty. Lewa gra, natomiast prawa ma pauzę i później dopiero gra, tak jak tutaj widać. Tutaj znowu lewa gra wcześniej niż prawa, gdyż prawa ma pauzę.
Mamy akordy Gis-dur, F-moll, A i small, Dis-dur, Gis-dur, Dis-dur, Gis-dur, F-moll, Gis-dur, F-moll, A i small, Dis-dur, Gis-dur, F-moll, A i small, Dis-dur, A i small, Dis-dur, Gis-dur, F-moll, A i small, Dis-dur, Gis-dur, F-moll, A i small, Dis-dur, Gis-dur, F-moll. I później pod koniec utworu mamy transpozycję o dwa półtony w górę, czyli mamy akordy C-moll, F-dur, B-dur, G-moll. C-moll, F-dur, B-dur, G-moll. C-moll, F-dur, B-dur, G-moll.